Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z turnieju B H Z jeden na jeden i dzisiaj, kurczę, zmierzy się Chillu, czyli czarny koń zawodów,
No cześć.
i Adaś Olszew.
Ma.
Głośniej, bo cię nie słychać.
Jak? No siema.
O, no teraz było słychać. Dobra, panowie, znacie zasady, lecicie pistoleciki. Dobra, chowajcie się za murkiem. Start. Ktoś mi za zasugerował, żeby nie podawał H P ani nic. Także nie, nie będę wam mówił, kto ile ma.
O kurde. Problem.
Nie żeby coś, ale chi chillu ammo, nie?
No właśnie. Dobra.
Dobra. Yy...
A on co ma? Jaką broń?
T K. Także ma nam ammo ma dużo, dużo. No raczej go z noża nie zabijesz, co?
No, by musiał raszować.
A co, on już nie ma?
No raszuj, no spróbuj zraszować, no jak ci się uda, no to... Ale wątpię, przecież on już patrzy.
No właśnie.
<laughs> Dobra, no co, no nie, no to było, jak, jak ci się kończy ammo, jak on miał T K, to to weź, daj spokój.
Ja tam będę No.
Dwie godziny byśmy czekali, aż wystrzela wszystkie kule, nie?
No masz rację.
Jest przesada.
Dobra, panowie, na P M-y teraz lecicie.
No to przegram.
Na P M.
Na P M-y. U M P kontra U M P. Chillu, chowaj się.
Może być to? Może.
A, chować się, dobra.
Dobra, gracie. <laughs> O, ale bania. Nawet nie, nie drasnąłeś Chilla.
Ach.
jeden jeden.
Teraz A W P i skauty.
O kur...
Tak, teraz A W P albo Scout. O, woda pluska. Czekaj, Olszew, chowaj się.
No kurde.
Dobra, gracie.
Ty, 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 spokojnie. Wziąłem.
A!
No nieźle.
Blisko. Teraz co?
No dobra, no dwa jeden, dwa jeden dla Chilla. Przynajmniej już na wiadomo, że nie pięć zero będzie, nie?
Jak z gaźnikiem.
<laughs> No dobra, teraz pistolety znowu.
Nie no, widać ciężej trochę jest.
No, słuchaj, jak już cię Adam nie zatrzyma, to już cię nikt nie zatrzyma. No. Już do finału pójdziesz raczej. Chociaż w sumie, może jeszcze dam cię. Eee, wątpię. Gracie, gracie.
No to samo?
Nie, nie, Tek kontra pięć siedem.
O kurde, celniejszy.
Nie.
Trafiłem?
<laughs> No powiem wam, że wyrównane, wyrównane.
O kurde.
Słabo.
Wciąż wyrównane. <laughs> Oj, panowie, panowie. <laughs> Gonitwa, nie? No, Chillu prawie, co? Się zblokowałeś.
No.
O, o, Olszef, znowu grasz na czas, żeby kule mu się w zapisywanie skończyły?
<laughs> Taktyka. Kurde, sobie taktyka.
E, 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 właśnie to jest.
Ja pierdykam.
Ja dlatego mogę wychodzić dotąd?
Do tego muru, tak, dotąd, no.
Kurde.
Ten przeładowuje co nabój? No nie no, Olszef, ej, bez jaj.
No kurde, przyzwyczajenie. A!
W końcu.
No tutaj to graliście, kto pierwszy strzeli, nie?
No.
Ile miałeś tych naboi?
Ile, ile on miał H P wtedy? Ja miałem osiem, a ty?
siedemnaście miał.
Go osiem, serio?
No, tamten miał siedemnaście. Dobra, teraz na karabiny.
Oj, to kurde.
M K kontra K, chowajcie się. Dobra, start.
Kurde, teraz ja mam amo, amo.
No jak nie będziesz trafiał, tylko wiesz.
No też nie mam za bardzo, za dużo z tym.
Nie no, sorry, no ty masz jeszcze dziewięćdziesiąt, nie? Mhm. Zanim któryś trafi.
Zabiję go, kurwa.
No bez żartów, Olszew, co ty robiłeś?
No chciałem, żeby mu amo się skończyło, bo ja z M K z
No
<laughs> On tylko na to czeka.
ruchu to...
jak? No to na amo czekasz zamiast się strzelać? Co ty? Niepoważny?
A póki?
Dobra, A W P, no. Albo, albo skauty, no jak chcecie. Teraz jak ci lubię gra, to już po ptokach, nie? <laughs> Zamiast strzelać, to ten czas go nie wierzę, no ty, co typ? Dobra, gracie.
No co, trochę...
To było bardziej niż pewne, no pięć zero nie jest, ale...
No.
Ja bym nie mam może. Może.
Ale coś ty, kurde, Olszew narobił, to ja nie wiem, naprawdę.
No.
Dobra, wynik dla Chilla pięć jeden. Eee, no i Chillu leci z, się trzaskać z Damciem. <laughs> No, jak już go Damcio nie zatrzyma, no to finał, nie?
No, trzymajcie się dzięki. Brawo, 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 brawo.
Także... No, ma, mamy tu kibiców. Dobra, e, to by było na tyle i trzymajcie się, cześć.
No cześć.
Cześć.